Cześć widzowie. Siedmiokarty w kolorze atutowym to sytuacja nie aż tak bardzo wygodna w przypadku, gdy mamy ich 8. No natomiast jest to sytuacja, z którą prawdopodobnie będziecie mieli do czynienia, jak również z tym, że nie zawsze ten walet z góry, powiedzmy, będzie. No i klasycznie zaczniemy od rozkładu koloru, który będzie ważny, żeby określić prawdopodobieństwo na impas, no bo nie będzie ono zawsze wynosiło 50%. No więc przy rozkładzie 7-0, no to klasycznie nikogo nie zaskoczę, jak powiem, że tutaj impas jest niemożliwy, więc będziemy rozpatrywać tylko przypadki, gdy ten kolor rozłoży nam się 6-1, 5-2, 4-3 i w zasadzie tyle. Odpowiednio prawdopodobieństwo na to, że walet jest singlowy, czyli że nie leży żaden inny, no to dzisiaj niech będzie kier, powiedzmy, przy nim. Tutaj, że walet znajduje się z innym kierem i tutaj, że walet znajduje się z dwoma i trzema innymi kierami. No i nasze prawdopodobieństwo na zamknięcie oczu i ściąganie z góry i że zakończy się to sukcesem wynosi 54%. No bo pozbywamy się możliwości, gdy walet był singlowy, dublowy w trypletonie i w zasadzie tyle. No bo czwarty walet bez impasu, no to będzie brał lewe. Także nie zabezpieczyliśmy się przed tym, że walet jest co najmniej czwarty. No i rzecz warta rozróżnienia, to znaczy, jeśli mamy rozkład 6-1, no to nasz impas nie wynosi 50%, no bo jeśli chcemy wziąć wszystkie lewy w tym kolorze, no to jest ich 6. W przypadku, gdy będziemy impasować od razu, czyli zakładamy, że na przykład, nie wiem, walet znajduje się po naszej lewej, no to w przypadku, gdy będzie to piąty walet, no to nie weźmiemy wszystkich lew, no bo wyobraźmy sobie, że udaje nam się wyimpasować tego waleta, no nie możemy drugi raz impasować, więc albo oddajemy lewę przeciwnikom na tego waleta, albo ściągamy z góry, tak? Jeśli ściągamy z góry as, król, dama i cały czas walet nie spadnie, no to już następną lewę w tym kolorze weźmie przeciwnik. Natomiast jeśli mamy rozkład 5-2 lub 4-3, no to gdy mamy rozkład 5-2 no to możemy zabezpieczyć się i przed tym, że walet jest czwarty i piąty, no bo podwójnie impasujemy, więc po prostu 50 na 50. Albo uda nam się trafić stronę, albo nam się nie uda. Oczywiście przy założeniu, że po pierwsze posiadamy as, król, dama 10, no i jeśli chcemy podwójnie impasować, no to też dziewiątkę przydałoby się mieć. Oraz to, że ten kolor 5-2 podzielił się w taki sposób, że mamy dwie dwie blotki sekowe, czyli na naszej ręce albo dziadku występują dokładnie dwie blotki, tak? No bo jeśli założymy, że w jednej z tych dwóch kart mamy figurę, czyli na przykład asa, no to zobaczcie, że jak impasujemy po jednej stronie, no to zwykle jeśli przeciwnik może wziąć lewe na tego waleta, to go weźmie, więc już nie będziemy mogli drugi raz impasować u przeciwnika po tej samej stronie, no bo nie będziemy mieli do czego. Dla rozkładu 4-3, no to wystarczy, że tylko jeden impas się uda, czyli wykonujemy jeden impas, załóżmy, że trafiliśmy, no i potem ściągamy z góry i bierzemy 4 lewy w tym kolorze. Więc dlatego te prawdopodobieństwa się od siebie różnią. No i załóżmy scenariusz, że przeciwnicy dokładają do koloru, no bo gdy nie dokładają, no to jest nam przykro <laughs> i w zasadzie tyle. No więc gdy mieliśmy 7 kart w kolorze i obaj przeciwnicy dołożyli do koloru, no to przeciwnikom z 6 zostają jeszcze 4, czyli w najgorszym wypadku walet może być piąty. Natomiast te prawdopodobieństwa, które będą nas interesować, są na waleta w dublu, w trypletonie i na czwartego. No i jeśli kontynuujemy ściąganie z góry i wiemy, że przeciwnicy dołożyli na początku do koloru, no to również jakby dalej nam się udaje ten plan, gdy walet był w dubletonem bądź w trypletonie. No natomiast dla rozkładu 5-2, jeśli obaj przeciwnicy dołożyli do koloru, a my zdecydowaliśmy, że idziemy prawdopodobieństwem tym największym, no to możemy wykonać jeszcze jeden tylko impas. No i ten jeden impas może nas uchronić przed maksymalnie czwartym waletem. No bo jeśli będziemy impasować tą, zaczniemy z tej ręki albo z dziadka, tam gdzie mieliśmy dwie karty i teraz została jedna, i no to udaje nam się tylko i wyłącznie w przypadku, gdy walet nie jest piąty u którejkolwiek ze stron oraz że leży po niech będzie lewej stronie. Dlatego to prawdopodobieństwo jest mniejsze niż 50%. Dla rozkładu 4-3, jeśli raz ściągnęliśmy z góry, no to znowu wystarczy tylko raz w zasadzie impasować i bierzemy wszystkie lewy w tym kolorze. No ale jak widać po wartościach bardziej opłaca nam się trzymać zamknięte oczy dalej. No i jeśli znowu obaj przeciwnicy dołożą do koloru, no to zostają im dokładnie dwie karty. Skoro zostają im dokładnie dwie karty, to są dwa scenariusze, albo ten walet, no i przy założeniu, że oczywiście walet nie spadł, to że jest albo trzeci, albo że jest czwarty. Jako że jest większe prawdopodobieństwo na to, że walet jest trzeci, no to nie opłaca nam się impasować, tylko trzymać zamknięte oczy i ściągać dalej z góry. Czyli w przypadku, gdy mamy 7 atutów bądź też kart w danym kolorze, to nie zastanawiamy się za bardzo nad impasem, no chyba że mamy jakieś dodatkowe przesłanki, które mogą sugerować, po której stronie ten walet się może znajdować.